Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj naprawa nieco inna, gdyż zajmiemy się takim oto dyskiem Seagate dwuterabajtowym SkyHawk Surveillance, czyli dysk dedykowany do em, systemów monitoringu. Ma pracować dwadzieścia cztery na siedem, ma przyjąć napięcia pięć woltów lub dwanaście woltów, tak? No a niestety klient podaje, że ten oto dysk przyjął nie pięć, nie dwanaście, a pięćdziesiąt woltów i przestał działać. Klient wysłał nam ten dysk razem z dwoma płytami. Już nie pamiętam, która jest oryginalna, a która jest kupiona z AliExpressu. Wyglądają na identyczne, poza tym, że jedno, jedna z tych płyt ma tutaj coś napisane, prawdopodobnie N, na kości BIOS. Tak? No i klient sobie zażyczył, żeby po prostu przelutować same kości BIOS bez dalszych innych diagnostyk. No, no ale nagrywam ten filmik po to, żeby właśnie ta diagnostyka była, więc zróbmy sobie wizualną inspekcję naszej płyty. Zakładam, że tam, gdzie jest ten napis na BIOSie, to wygląda jak literka N, czyli New. No i sprawdzamy sobie tutaj, czy jakiś komponent jest wizualnie, organoleptycznie uszkodzony. Na ten moment powoli. Trzeba się skupić na wszystkim. Płyta nie jest duża. Te piętnaście trzydzieści sekund może nam, o, tutaj jakaś dioda troszkę przekolorowana, może nam pomóc. Tak więc tak, nic tutaj nie widać zbytnio na pierwszy rzut oka. Zmierzmy sobie podstawowe elementy. Zaczynamy w przypadku płyt z dysków twardych od rezystorów zero-ohmowych, tak, czyli tych precyzyjnych, bo one działają jako zwora, tak? Jeżeli jest zwora, ok. Rezystory uszkadzają się odwrotnie do kondensatorów, czyli zwiększają swoją wartość aż do open line. Więc tutaj warto sobie posprawdzać te zero-ohmówki. A już myślałem, że jest open line. No proszę, trzeba dociskać bagiety. Czy gdzieś jeszcze jest jakiś precyzyjny? Tutaj jest R dwa dwa jeden. Też ok. Tutaj. Dobrze. Wszystkie zero-ohmówki sprawdzone, to teraz sprawdźmy sobie może, o, diody, tak? Tutaj mamy pierwszą potencjalną diodę, czerwona bagieta idzie na stronę, gdzie mamy krechy, czyli tutaj, a czarna tu. Nie ma zwarcia. Zamieniamy bagiety miejscami.
I tutaj mamy odczyt na poziomie stu dziewięćdziesięciu ośmiu. Dobrze. Ważne, że nie jest przebita. O, tutaj mamy kolejną diodę. Czerwona bagieta na stronę, gdzie mamy krechy, czyli tutaj, a czarna tu. Tutaj jest zwora. I tutaj też. Mamy przebitą diodę w tym miejscu. Będziemy musieli ją wymienić, tak? To jest ten element. Sprawdźmy sobie jeszcze jedną diodę. Tutaj mamy jeszcze jedną. Czerwona bagieta tutaj, czarna tutaj. No i tutaj nie mamy zwory, tak? Tutaj mamy open line. Zamieniamy bagiety miejscami i mamy prawidłowy odczyt pięćset siedemdziesiąt sześć. Więc tutaj mamy, kurczę, uszkodzoną jedną diodę, tak? W tym miejscu. Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc, za co ona jest odpowiedzialna, ale zobaczmy sobie, jak to wygląda na płycie numer dwa, tak? Tutaj mamy płytę dawcę, również mamy diodę. No i sprawdzamy. Open line. Zamieniamy bagiety i mamy odczyt sześćset pięćdziesiąt trzy prawidłowo. Więc ta jak najbardziej dioda nie powinna być zwarta. Skoro na tej płycie ta dioda jest w porządku, to wnioskuję, że ta płyta jest z AliExpressa z tym, z tym właśnie napisem N na naszym Winbondzie, na naszej kości BIOS, a ta druga to jest mm, nasz biorca, tak, czyli pacjent. Co my sobie jeszcze zrobimy, zanim przystąpimy do jakiegokolwiek wylutu? Przejdziemy sobie tutaj na naszą kość BIOS. Widzimy ją tu na ekranie. Żeby ten odcinek był troszkę ciekawszy niż sam wylut i wlut naszej diody, e, sczytamy sobie wsad tego BIOSa i porównamy go z BIOSem z płyty dawcy. Tak? E, noga numer jeden znajduje się w tym miejscu, to jest dosyć ważne, bo użyjemy sobie programatora. C H trzysta czterdzieści jeden A wygląda w ten oto sposób z przystawkami S O P szesnaście, tak? Taki oto programatorek do BIOSów S P I. No i tak, on na razie jest podłą-, odłączony od komputera i mamy tutaj jeden kabelek, który ma inny kolor i on nam oznacza miejsce, w którym ma być noga numer jeden naszego układu, czyli tam, gdzie jest kropeczka, tak? Problem z tym jest taki, że te nasze szczypce nie zawsze dolegają tak, jak mają dolegać do tego układu, no i czasami trzeba się troszkę namęczyć, żeby, żeby go zapiąć, tak? Większość osób tego nie robi, po prostu wylutowuje kość i wlutowuje na podstawkę S O P, żeby się z tym nie męczyć. Ja wolę jednak te szczypce, jeżeli się da oczywiście, tak? Dociskamy, podłączamy nasz programator i przechodzimy na laptopa serwisowego.
No i mamy tutaj nasz programator C H trzysta czterdzieści jeden A. Na pewno to nie będzie GigaDevice, tylko Winbond. Tutaj mamy W dwadzieścia pięć Q osiemdziesiąt. No, mamy P osiemdziesiąt, gdzie jest Q osiemdziesiąt? Jest tylko Q osiemdziesiąt V lub X osiemdziesiąt. Może spróbujmy ten pierwszy. Aha, detect. Um, albo źle wybraliśmy, albo nasze klipsy nieprawidłowo dotykają e, naszych nóg układu, więc musimy je poprawić. Momencik. Jeszcze raz. O, teraz zostało wykryte, no ale niestety manufacturer jest other, memory name unknown i tak dalej i tak dalej. Jest to kość jednomegabajtowa, przynajmniej tak została rozpoznana. No to odczytajmy ją sobie teraz, zobaczymy, czy się wszystko uda z niej odczytać, czy jest uszkodzona. Ok, udało się. No jeszcze możemy sobie zweryfikować, czy to, co zostało odczytane z kości, jest w stu procentach poprawne. I zalecam to robić właśnie, jeżeli chodzi o, o potencjalnie uszkodzone kości, ale jest, jest ok. Zapiszemy sobie ten wsad, żeby mieć z czym porównywać. Teraz podepniemy sobie naszą płytę dawcę i sczytamy tamtejszy BIOS i porównamy sobie, czy wsady są tej samej wielkości i czy czym się różnią. Klikamy sobie Detect. O, i tutaj bez problemu wskoczył manufacturer i memory name. Natomiast zauważcie, że wielkość ma ten Winbond pięćset dwanaście kilobajtów, tak? To jest inna kość, więc jednak te płyty nie są jeden do jeden. No to teraz odczytajmy sobie tą kość, zapiszmy te wsady i porównajmy, czym się różnią. Poza wielkością. Teraz nam się przyda H X D, takie narzędzie. I otworzymy sobie oba tutaj nasze zapisane dumpy. No i to narzędzie ma taką fajną opcję gdzieś w menu, pamiętam, że była, do porównywania obu tych dumpów. O, tutaj, tutaj mamy jeszcze szczątkowe dane i gdzieś tutaj będzie koniec naszego wsadu, bo reszta to są same zera.
O, tutaj mamy numery seryjne naszego dysku twardego oraz typ dysku S T dwa tysiące V X zero zero zero, a ten drugi ma S T dwa tysiące V X zero zero osiem. Czyli oba te BIOSy, te wsady są dla dysków o pojemności dwa terabajty, ale mimo wszystko mają pewne różnice. Więc no, dopóki nie wymienimy, to się nie dowiemy, czy one są ze sobą kompatybilne, czy też nie. E, jedynie wielkościowo powinny być, natomiast tutaj jedna kość jest większa, czyli ma jeden megabajt, druga mniejsza. E, dawca niestety jest kością mniejszą, więc ten jednomegowy em, wsad nie wszedłby na pięćset dwanaście, ale moglibyśmy go przelutować, tak? Wtedy problem jest po prostu zlikwidowany. E, roz-, inaczej rozwiązuje się sam. Jeszcze sobie zrobimy markerem znak, w którą stronę ta dioda jest wlutowana, czyli patrzymy sobie na diodę, w którą, w którym miejscu ona ma kreseczki i powiem Wam szczerze, że ja to ślepy już jestem. Sprawdzę sobie pod mikroskopem, jak to tam wygląda. Z której strony ona ma te kreski? Tak, z tej strony ma kreski, więc z tej strony sobie zrobię kreseczkę na płycie głównej. Ok. No i tutaj też w razie czego. Dobrze. Zabieramy się za wylut. Dioda wylutowana. Damy tutaj troszkę topnika, nie za dużo. Cyna ołowiowa w to miejsce. Ok. Bierzemy sobie tweezery i wrzucamy w to miejsce naszą diodę, która jest sprawna, tak, z dawcy. Cyna zastygła, dioda wymieniona. Czyścimy laminat. I normalnie to bym powiedział, co, jakieś zakłady, działać będzie, nie będzie działać, ale za chwilę się od razu komisja loterii i gier tutaj znajdzie i będzie problem. Chwila prawdy.
Zobaczcie, mamy tutaj już nasz dysk podłączony do mojej platformy testowej, czyli no, ja, ja tej platformy używam głównie do testowania G P U na Riserach P C I Express, no ale okej, tym razem podłączyłem dysk twardy. No i tutaj widzimy, że dysk został wykryty i pyta, czy go zainicjować jako M B R czy G P T. A damy mu tutaj, tutaj G P T. Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie. Okej. Nieprzydzielony, nowy wolumin prosty, ciach, dalej, next, N T F S. Zobaczymy, czy formatowanie przejdzie. Formatowanie przeszło. Super. Dysk D. Tadam! Naprawione. Czyli jak widzicie, e, przelutowanie, e, naszego BIOSu na takiej płytce naprawdę nie było konieczne, bo problem tkwił w diodzie, tak? Tutaj mamy kość BIOSu w tym miejscu. To, co widzicie, to jest kość BIOSu S P I. A tutaj mamy miejsce, w którym była nasza uszkodzona, znaczy no, stąd braliśmy prawidłowo działającą diodę i przelutowaliśmy do płytki od klienta. Gdybym zrobił dokładnie to, co chciał klient, no to klient niestety nie byłby zadowolony. No a że dopuściłem się takiej minimalnej diagnostyki, czyli sprawdzenia, e, wszystkich rezystorów zero-ohmowych, e, sprawdzenia tutaj, e, organoleptycznie całej płyty, czyli, e, wiz-, wizualnej inspekcji oraz pomiarów wszystkich diod na płycie i dzięki temu uratowaliśmy klientowi dysk. Niestety, e, tutaj nie chodziło o to, żeby odzyskać dane z tego dysku, tylko żeby po prostu z tego dysku był działający dysk twardy. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć.